To o czym pikantnym dziś porozmawiamy? Od czego zaczniemy? A, już wiem.
Dzień dobry, dzień dobry. Dziś kolejne książki poniekąd o seksie. Dwie. Dwie. Ich się nie da omawiać osobno, one muszą być, słuchajcie, omawiane razem. Naprawdę. <laughs> Nie wiem, czy znacie. O, dobra. Dobra, no, nie są do góry nogami. Wielka Księga Cipek i Wielka Księga Siusiaków. Genialne, humorystyczne. Czasami się mnie pytacie, no dobra, no ale to jak z tym nastolatkiem o tym seksie porozmawiać, co mu pokazać? I warto jest wtedy zrobić taki fajny myk, że no wiecie, nie dla naszego nastolatka, ale chcemy to na przykład dla kogoś na prezent i żeby nasza pociecha na przykład przejrzała, czy to jest fajne dla kuzyna, kuzynki, córki znajomego. <laughs> Fajnie jest, słuchajcie, jest mieć je obie, ponieważ chłopcy i dziewczynki mogą zobaczyć, jak to wygląda po drugiej stronie. Dla mnie te książki to jest podróż taka sentymentalna do czasów, kiedy ja, słuchajcie, po raz pierwszy zaczęłam myśleć o tym, że seks, edukacja seksualna to jest coś dla mnie. To słuchajcie, to było bardzo wcześnie, ponieważ ja byłam wtedy jeszcze w podstawówce. To były takie czasy, kiedy moja mama prowadziła lekcje wychowania, znaczy, to, dobra, to była lekcja wychowawcza, ale w ramach lekcji wychowawczej raz w miesiącu moja mama robiła w szkole edukację seksualną. Niepopularne, no wiecie, końcówka lat 80.? Nie, to już później było. To już był początek... Nie, no tak, to była końcówka lat 80., o cholera, no tak, dobra. Tak, trochę stara jestem. <laughs> Ale czuję się młodo i w ogóle super. Więc w końcówce lat 80. moja mama prowadziła takie lekcje i na jednej z lekcji, słuchajcie, tu Wam to, co chcę pokazać, na jednej z lekcji moja mama wpadła na genialny pomysł, żeby dzieciaki napisały wszystkie określenia, jakie znają na penisa i na waginę, mogą być wulgarne, jakie kiedykolwiek słyszały. No i tu, jak widzicie, jeżeli chodzi o Królestwo Cipek, to tych nazw jest dużo więcej. Trochę mniej nazw jest na penisa, ale i tak są ogóraski, maczugi i różne inne. Więc tamta lekcja była dla mnie taka mega pamiętna, bo ja widziałam, jak dzieciaki się angażują. To były dzieciaki z 8 klasy, ja byłam od nich sporo młodsza. I jak oni weszli w interakcję razem z moją mamą, z tablicą, pisali te wszystkie nazwy, chcieli się pokazać, tak, że znają różne śmieszne określenia. I to było, słuchajcie, fantastyczne, naprawdę fantastyczne, a tutaj macie w tych książkach to zebrane. Poza tym, że tutaj są genialne ilustracje. Tak, zobaczcie, jaki fajny, smutny. <laughs> Bo, no, może nie jest smutny, ale tak mi się wydaje. Poza tym, że są genialne ilustracje, jest wszystko fajnie napisane, jest wyjaśnione naprawdę mega, mega prosto. Wagina, penis jest czymś absolutnie normalnym, ma go każdy człowiek. Jedna osoba ma penisa, druga ma waginę. Wszystkie rzeczy, które są związane i z penisem, i z waginą, są naturalne, normalne. Są rzeczy związane, wyjaśnione z menstruacją, są rzeczy związane z polucjami, tak? Jest nawet bardzo fajne gdzieś tutaj, o, taki mi się bardzo spodobał, tak? Penis jako ochrona przed złem. Pozaznaczałam sobie specjalnie dla Was parę ilustracji. Widzicie, wchodzenie w wiek męski. Z waginkami to te rysunki są też trochę inne, ale tak naprawdę, słuchajcie, to ważna jest tutaj treść. Treść, która jest zawarta. O, zobaczcie, jak fajnie, że jesteś. <laughs> Treść, która jest zawarta w tych książkach, jest mega, mega lekka, mega fajna. Okej, dobra, tutaj jest ostrzeżenie, tak, że może obrażać uczucia religijne. Natomiast w żaden sposób nie jest to jakieś nawoływanie, bo dzisiaj widzę tą taką burzę medialną, tak, że ta lekcje związane ze zdrowiem będą akceptacją i nawoływaniem i normalizacją, żeby dzieci zmieniały płeć, czy... Słuchajcie, edukacja seksualna będzie taka, jaką my ją stworzymy. Nie oczekujmy od szkoły, od innych osób, że mają edukować nasze dzieci. Słuchajcie, to my jako rodzice jesteśmy od tego. Ja jestem mamą i edukowałam moje córki i nadal edukuję. I tak samo wy jako rodzice jesteście od tego, żeby wyjaśnić swoim dzieciakom wszystko, co jest związane z seksem. I to nie jest tak, że my tego nie wiemy. Bo jeżeli my jako rodzice podejdziemy do tego racjonalnie, słuchajcie, macie na YouTubie tutaj mój cały bezpłatny kurs Kocham, Edukuję, zobaczcie sobie, tam wytłumaczyłam od takich maluszków, jak edukować dzieci, aż po nastolatki. Każdemu wiekowi poświęciłam jeden odcinek, tam tych odcinków jest kilkanaście, więc zobaczcie sobie Kocham, Edukuję, tam jest naprawdę fajna robota związana, w którym wieku co dziecko powinno wiedzieć, jak w ogóle patrzy na seks. Bo słuchajcie, to my wiemy, co to jest seks, tak? Dla nas seks to są jakieś emocje, my za tym seksem, my tam widzimy wymianę płynów, widzimy wszystkie inne rzeczy, tak? Natomiast dla dziecka seks i penetracja to jest, wiecie, jakbym sobie włożyła palec do ucha, no tak wkłada się penisa do waginy. Takie emocje to budzi w dziecku. A my do tego dorabiamy po prostu niepotrzebne problemy. Więc to my jako rodzice, nie szkoła, nie edukatorzy seksualni, my jako rodzice odpowiadamy za edukację seksualną naszych dzieci. I czego dzieciom przede wszystkim brakuje? Dzieciom przede wszystkim brakuje wiedzy na temat relacji.
Czym jest relacja, kiedy ten seks w relacji jest dobry, jak odmawiać, tak? Jak stawiać granice. Nie znaczy nie. Brak tak to jest nie. Jeżeli ktoś nam nie wyraził zgody, to nie jest zgoda w domniemaniu, tak? I to są takie rzeczy podstawowe, jakich powinniśmy naszych dzieci w ogóle uczyć, związanych z seksualnością i z seksem, ale przede wszystkim akceptacji ciała, tego, że ciało jest normalne, jakie jest, tak? My bardzo często dzieci nie są w stanie nazwać penisa, waginy, jąder, nie wiedzą, co to są wargi sromowe, nie wiedzą, co to jest łechtaczka. Ostatnio dostałam mega fajne pytanie, jak wytłumaczyć dziecku, kiedy pyta, co to jest łechtaczka, tak? To jest łechtaczka. Pewno niedługo nagram Wam więcej na ten temat. Więc po prostu wprost wyjaśniamy dzieciakom, tak? I mówimy, nauczymy je nazywać, kiedy mają parę miesięcy, kiedy tak jak uczymy nazywać paluszki, oczko, nosek, tak mówimy penis, jądra, wagina, wargi sromowe, tak? Okej, ja wiem, że u dziewczynek na początku to tak nie za bardzo cokolwiek tam widać, tak? Ale możemy powiedzieć, że to są wargi sromowe, bo te większe są na zewnątrz, widać je, tak? Możemy również nazywać inne części ciała jak odbyt. Czasami dziecko gdzieś tam sobie wkłada palce, a rodzice panikują. To jest element eksploracji własnego ciała i nic dziecku nie zaszkodzi, jeżeli to jest kawałek palca. Jeżeli tam wtyka coś innego, no to jako rodzice rozsądnie reagujmy. Dlatego ja Wam polecam książki do edukacji dzieciaków, do tego, żeby się pobawić razem z dziećmi. Słuchajcie, to jest taka fajna książka, którą ja wręcz bym, że tak powiem, czytała razem z pociechą na Waszym miejscu, bo ja to robię. <laughs> Czyli po prostu czytamy, przeglądamy i nawet u takiego, powiedzmy, 9-10-latka to już spokojnie możecie pewne rzeczy czytać. Część dzisiaj dziesięciolatek już ma też swoją menstruację za sobą, więc jak najbardziej, słuchajcie, tu jest wiedza podana w taki śmieszny sposób. Do czego Was też zachęcam? Do tego, żebyście przejrzeli te książki najpierw sobie sami. Jeżeli jest na przykład coś, co faktycznie budzi Waszą niezgodę, to możecie powiedzieć, ok, autorka czy autor, nigdy nie wiem, słuchajcie, bo to niestety tam, ale autor tej książki przedstawił na przykład coś tak, no i okej, tak to przedstawił, ja chyba mam na ten temat inne zdanie, albo ja to widzę inaczej i tyle, tak? Natomiast polecam Wam obydwie bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziecie się przy nich bawić tak samo jak ja i moja rodzina, bo mi niektóre teksty, a na pewno rysunki sprawiły tutaj wiele, wiele frajdy. I słuchajcie, i waginy, i penisy są też elementem sztuki i naprawdę możemy do tego podejść. Wow, coś jest inaczej zrobione. Ktoś coś pokazał bez pruderii, bez wstydu.
Zachęcam Was mega serdecznie. Przeczytajcie obie, przejrzyjcie razem z dzieciakami, kupcie na prezent komuś, kto ma dziecko. Albo wypożyczcie z biblioteki i zobaczcie, czy to w ogóle dla Was jest. Tyle. Cudownego dnia.